W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Drodzy bracia i siostry, przez 40 dni przygotowaliśmy serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym zgromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód Misterium Paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie z głęboką wiarą i pobożnością, pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki palmy swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków.
O Królu Izraelski, Hosanna na wysokości. Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. O Królu Izraelski, Hosanna na wysokości. Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. O Królu Izraelski.
Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Marka.
2 dni przed Paschą i świętem Przaśników arcykapłani i uczeni w piśmie szukali sposobu, jakby Jezusa podstępem ująć i zabić. Lecz mówili:
Tylko nie w święto, żeby nie było wzburzenia między ludem.
A gdy Jezus był w Betanii, w domu Szymona Trędowatego i siedział za stołem, przyszła kobieta z alabastrowym flakonikiem prawdziwego olejku nardowego, bardzo drogiego. Rozbiła flakonik i wylała mu olejek na głowę. A niektórzy oburzyli się, mówiąc między sobą:
Po co to marnować tyle olejku? Wszak można było olejek ten sprzedać drożej niż za 300 denarów i rozdać je ubogim.
I przeciwniej szemrali. Lecz Jezus rzekł.
Zostawcie ją. Czemu sprawiacie jej przykrość? Spełniła dobry uczynek względem mnie, bo ubogich zawsze macie u siebie i kiedy chcecie, możecie im dobrze czynić. Mnie zaś nie zawsze macie. Ona uczyniła, co mogła, już naprzód namaściła moje ciało na pogrzeb. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek po całym świecie głosić będą tę Ewangelię, będą również na jej pamiątkę opowiadać o tym, co uczyniła.
Wtedy Judasz Iskariota, jeden z 12, poszedł do arcykapłanów, aby im go wydać. Gdy to usłyszeli, ucieszyli się i przyrzekli dać mu pieniądze. Odtąd szukał dogodnej sposobności, jakby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowano Paschę, zapytali Jezusa jego uczniowie.
Czy chcesz, żebyśmy przygotowali ci spożywanie Paschy?
I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem.
Idźcie do miasta, a spotka was człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdzie, powiecie gospodarzowi: nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć paschę z moimi uczniami. On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujcie dla nas.
Uczniowie wybrali się i przyszli do miasta, a tam znaleźli wszystko tak, jak im powiedział, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru przyszedł tam razem z 12. A gdy zajęli miejsca i jedli, Jezus rzekł.
Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda, ten, który je ze mną.
Zaczęli się smucić i pytać jeden po drugim.
Czyżbym ja, Panie?
On im rzekł.
Jeden z 12, ten, który ze mną rękę zanurza w misie. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak to o nim napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził.
A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc.
Bierzcie, to jest ciało moje.
Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im. I pili z niego wszyscy. I rzekł do nich.
To jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owoców winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić będę go nowy w Królestwie Bożym.
Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. A Jezus im rzekł.
Wszyscy zwątpicie we mnie. Jest bowiem napisane, uderzę pasterza, a rozproszą się owce. Lecz gdy powstanę, udam się przed wami do Galilei.
Na to rzekł mu Piotr.
Choćby wszyscy zwątpili, to na pewno nie ja.
Odpowiedział mu Jezus.
Zaprawdę powiadam ci, dzisiaj tej nocy, zanim kogut dwa razy zapieje, ty trzy razy się mnie wyprzesz.
Lecz on tym bardziej zapewniał.
Choćby mi przyszło umrzeć z Tobą, nie wyprę się Ciebie.
Wszyscy zresztą tak samo mówili. A kiedy przyszli do posiadłości zwanej Getsemani, rzekł Jezus do swoich uczniów.
Usiądźcie tutaj, ja tymczasem się pomodlę.
Wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i począł drżeć oraz odczuwać trwogę. I rzekł do nich.
Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie.
I odszedłszy nieco do przodu, padł na ziemię i modlił się, żeby, jeśli to możliwe, ominęła go ta godzina. I mówił.
Abba, Ojcze, dla Ciebie wszystko jest możliwe, ponieważ ten kielich, zabierz ten kielich ode mnie, lecz nie to, co ja chcę, ale to, co Ty, niech się stanie.
Potem wrócił i zastał ich śpiących. Rzekł do Piotra.
Szymonie, śpisz? Jednej godziny nie mogłeś czuwać? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe.
Odszedł znowu i modlił się, wypowiadając te same słowa. Gdy wrócił, zastał ich śpiących, gdyż oczy ich były znużone snem i nie wiedzieli, co mu odpowiedzieć.
Gdy przyszedł po raz trzeci, rzekł do nich.
Śpicie dalej i odpoczywacie? Dosyć. Nadeszła godzina. Oto Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy. Oto blisko jest mój zdrajca.
I zaraz, gdy on jeszcze mówił, zjawił się Judasz, jeden z 12, a z nim zgraja z mieczami i kijami wysłana przez arcykapłanów, uczonych w piśmie i starszych. A zdrajca dał im takie znaki.
Ten, którego pocałuję, to właśnie on. Chwyćcie go i wyprowadźcie ostrożnie.
Skoro tylko przyszedł, przystąpił do Jezusa i rzekł.
Rabbi,
I pocałował go. Tamci zaś rzucili się na niego i pochwycili go, a jeden z tych, którzy tam stali, dobył miecza, uderzył sługę najwyższego kapłana i odciął mu ucho. A Jezus zwrócił się i rzekł do nich.
Wyszliście z mieczami i kijami jak na zbójcę, żeby mnie pojmać. Codziennie nauczałem u was w świątyni, a nie pochwyciliście mnie. Muszą się jednak wypełnić pisma.
Wtedy opuścili go wszyscy i uciekli. A pewien młodzieniec szedł za nimi, odziany prześcieradłem na gołym ciele. Chcieli go chwycić, lecz on zostawił prześcieradło i uciekł od nich nago. A Jezusa zaprowadzili do najwyższego kapłana, u którego zebrali się wszyscy arcykapłani, starsi i uczeni w piśmie. Piotr zaś szedł za nimi w oddali, aż na dziedziniec pałacu najwyższego kapłana. Tam siedział między służbą i grzał się przy ogniu. Tymczasem arcykapłani i cały Sanhedryn szukali świadectwa przeciw Jezusowi, aby go zgładzić, lecz nie znaleźli. Wielu wprawdzie zeznawało fałszywie przeciwko niemu, ale świadectwa te nie były zgodne. A niektórzy wystąpili i zeznawali fałszywie przeciw niemu.
My słyszeliśmy, jak on mówił: ja zburzę ten przybytek uczyniony ludzką ręką i w ciągu 3 dni zbuduję inny, nie ręką ludzką uczyniony.
Lecz i tu ich świadectwo nie było zgodne. Wtedy najwyższy kapłan wystąpił na środek i zapytał Jezusa.
nic nie odpowiadasz na to, co oni zeznają przeciwko tobie?
Lecz on milczał i nic nie odpowiedział. Najwyższy kapłan zapytał go ponownie.
Czy ty jesteś Mesjasz, Syn Błogosławionego?
Jezus odpowiedział.
Ja jestem. A ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego z obłokami niebieskimi.
Wówczas najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i rzekł.
Na cóż nam jeszcze trzeba świadków? Słyszeliście bluźnierstwo. Jak wam się zdaje?
Oni zaś wszyscy wydali wyrok, że winien jest śmierci. I niektórzy zaczęli pluć na niego, nakrywali mu twarz, policzkowali go i mówili.
Prorokuj.
Także słudzy bili go pięściami po twarzy. Kiedy Piotr był na dole, na dziedzińcu, przyszła jedna ze służących najwyższego kapłana. Zobaczywszy Piotra grzejącego się przy ogniu, przypatrzyła mu się i rzekła.
I ty byłeś z tym Nazarejczykiem Jezusem.
Lecz on zaprzeczył, mówiąc.
Nie wiem i nie rozumiem, co mówisz.
I wyszedł na zewnątrz do przedsionka, a kogut zapiał. Służąca, ujrzawszy go, znowu zaczęła mówić do tych, którzy tam stali.
To jest jeden z nich.
A on ponownie zaprzeczył. Po chwili ci, którzy tam stali, mówili znowu do Piotra.
Na pewno jesteś jednym z nich, jesteś także Galilejczykiem.
Lecz on począł się zaklinać i przysięgać.
Nie znam tego człowieka, o którym mówicie.
I zaraz powtórnie zapiał kogut. Wspomniał Piotr na słowa, które mu powiedział Jezus. Pierwej, nim kogut dwa razy zapieje, trzy razy mnie się wyprzesz. I wybuchnął płaczem. Zaraz wczesnym rankiem arcykapłani wraz ze starszymi i uczonymi w piśmie i cały Sanhedryn powzięli uchwałę. Kazali Jezusa związanego odprowadzić i wydali go Piłatowi. Piłat zapytał go.
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Odpowiedział mu.
Tak, ja nim jestem.
Arcykapłani zaś oskarżali go o wiele rzeczy. Piłat ponownie go zapytał.
Nic nie odpowiadasz? Zważ, o jakie rzeczy cię oskarżają.
Lecz Jezus już nic nie odpowiedział, tak, że Piłat się dziwił. Na każde zaś święto miał zwyczaj uwalniać im jednego więźnia, którego żądali. A był tam jeden zwany Barabaszem, uwięziony z buntownikami, którzy popełnili zabójstwo w czasie rozruchów. Tłum przyszedł i zaczął domagać się tego, co zawsze dla nich czynił. Piłat im odpowiedział.
Jeśli chcecie, uwolnię wam króla żydowskiego.
Wiedział bowiem, że arcykapłani wydali go przez zawiść. Lecz arcykapłani podburzyli tłum, żeby uwolnił im raczej Barabasza. Piłat ponownie ich zapytał.
Cóż więc mam uczynić z tym, którego nazywacie królem żydowskim?
Odpowiedzieli mu krzykiem.
Ukrzyżuj go.
Odparł Piłat.
A cóż złego uczynił?
Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli.
Ukrzyżuj go!
Wtedy Piłat, chcąc zadowolić tłum, uwolnił im Barabasza. Jezusa zaś kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Żołnierze zaprowadzili go do wnętrza pałacu, czyli pretorium, i zwołali całą kohortę. Ubrali go w purpurę i uplótłszy wieniec z cierni, włożyli mu na głowę. I zaczęli go pozdrawiać.
Witaj, królu żydowski.
Przy tym bili go trzciną po głowie, pluli na niego i przeklinając oddawali mu hołd. A gdy go wyszydzili, zdjęli z niego purpurę i włożyli na niego własne jego szaty. Następnie wyprowadzili go, aby go ukrzyżować. I niejakiego Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa, który idąc z pola tamtędy przechodził, przymusili, żeby niósł jego krzyż. Przyprowadzili go na miejsce Golgota, to znaczy miejsce czaszki. Tam dawali mu wino zaprawione mirrą, lecz on nie przyjął. Ukrzyżowali go i rozdzierali między siebie jego szaty, rzucając o nie losy, co który miał zabrać. A była godzina trzecia, gdy go ukrzyżowali. Był też napis z podaniem jego winy tak ułożony: Król Żydowski. Razem z nim ukrzyżowali dwóch złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Tak wypełniło się słowo Pisma: w poczet złoczyńców został zaliczony. Ci zaś, którzy przechodzili obok, przeklinali go, potrząsali głowami, mówiąc:
Ejże, ty, który burzysz przybytek i w 3 dni go odbudowujesz, zejdź z krzyża i wybaw samego siebie.
Podobnie arcykapłani, drwiąc między sobą wraz z uczonymi w piśmie, mówili:
Innych wybawiał, siebie nie może wybawić. Mesjasz, król Izraela, niechże teraz zejdzie z krzyża, żebyśmy zobaczyli i uwierzyli.
Lżyli go także ci, którzy z nim byli ukrzyżowani. A gdy nadeszła godzina szósta, mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. O godzinie 9 Jezus zawołał donośnym głosem,
Eloi, Eloi, lema sabachthani.
to znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił?
Niektórzy ze stojących obok, słysząc to, mówili:
Patrz, woła Eliasza.
Ktoś pobiegł i nasyciwszy gąbkę octem, umieścił na trzcinie i dawał mu pić, mówiąc:
Poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go zdjąć z krzyża.
Lecz Jezus zawołał donośnym głosem i wyzionął ducha. A zasłona przybytku rozdarła się na dwoje, z góry na dół. Setnik zaś, który stał naprzeciw niego, widząc, że w ten sposób wyzionął ducha, rzekł:
Istotnie ten człowiek był Synem Bożym.
Były tam również niewiasty, które przypatrywały się z daleka. Między nimi Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Mniejszego i Józefa oraz Salome. One to, kiedy przebywały w Galilei, towarzyszyły mu i usługiwały. I było wiele innych, które razem z nim przyszły do Jerozolimy. Już pod wieczór, ponieważ było przygotowanie, czyli dzień przed szabatem, przyszedł Józef z Arymatei, szanowany członek Rady, który również wyczekiwał Królestwa Bożego. Śmiało udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Piłat zdziwił się, że już skonał. Kazał przywołać setnika i zapytał go, jak dawno umarł. Upewniony przez setnika, wydał ciało Józefowi. Ten zakupił płótna, zdjął Jezusa z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie, który wykuty był w skale. Przed wejście do grobu zatoczył kamień. A Maria Magdalena i Maria, matka Józefa, przyglądały się, gdzie go złożono.
Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, przed chwilą usłyszeliśmy opis męki Pana naszego Jezusa Chrystusa. Zdajemy sobie sprawę, że męka Chrystusa przedstawia nam heroiczną miłość Bożego Syna do człowieka. Tak, zobaczcie, jak Jezus się poświęcił dla nas. Zobaczcie, na ile kosztuje grzech. Bracia i siostry, kiedy kontemplujemy tajemnicę męki i śmierci Chrystusa, to możemy powiedzieć, że ta męka uczy nas poświęcenia. Jezus poświęcił. Co poświęcił? To, co przemijające, na rzecz tego, co jest nieprzemijające. A więc życie doczesne na rzecz życia wiecznego. I dlatego mówimy, że dla wierzącego człowieka jest on wzorem, że męka Chrystusa uczy nas poświęcenia w naszym życiu. Mamy poświęcać to, co przemija, na rzecz tego, co nie przemija. A miłość wyraża się poprzez poświęcenie. Zobacz, ile cię nieraz kosztuje wychowanie dzieci. Zobacz, ile cię nieraz kosztuje, żeby utrzymać relacje między ludźmi. Zobacz, ile ludzi nieraz kosztuje wiara, żeby się nie zaprzeć, żeby nie odejść. Męka Chrystusa uczy nas, jak człowiek jest chwiejny, że człowiek może zdradzić, że człowiek może się zaprzeć.
Zobaczcie, apostołowie się przelękli, uciekli. Tylko święty Jan został przy Chrystusie. Ale potem apostołowie się nawrócili i zrozumieli, że to, co Jezus nauczał, jest prawdą. I dlatego, bracia i siostry, Roman Brandstaetter, ten żydowski konwertyta, kiedy napisał wiersz o świętym Piotrze, to użył takich słów. Piotrze, Piotrze, patronie zapierających się. Piotrze, patronie drżących ze strachu, módl się za nasze tchórzostwo. Tak, bo potrzeba nam mocy i siły Bożej, żebyśmy nie stchórzyli, żebyśmy wiarę dochowali, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Bracia i siostry, mówimy, że krzyż to znak naszego sumienia. A kto ukształtował nasze sumienie? Zostało ono ukształtowane przez Chrystusa. Sumienie mówi, gdzie jest prawda, a gdzie jest fałsz. Gdzie jest dobro, a gdzie jest zło. O tym mówi sumienie. Nie pozwól, żeby twoje sumienie kształtować ktoś inny. Tylko Chrystus kształtuje sumienie chrześcijanina. I dlatego, kto pielęgnuje wiarę, zawsze patrzy na krzyż jako na znak poświęcenia i znak sumienia. Bracia i siostry, niech kontemplacja męki Chrystusa uczy was, jak w życiu się poświęcić i jak żyć prawdą. Amen.